Motocyklowa transakcja prawie zakończyła się egzekucją. Kiedy Łysy Bartek odkrył, że został oszukany przez Jacka K. z gangu Mutantów, zaczął się prawdziwy wyścig z czasem. Groźby, gangsterska nagonka, ultimatum i ostatnia chwila przed krwią na asfalcie. Gdyby nie Chińczyk i jego mediacja, ta historia miałaby zupełnie inny finał. Bywały sytuacje, gdy wystarczyło wypowiedzieć kilka ostrych, dosadnych słów, by ktoś natychmiast zrozumiał, że lepiej nie drążyć tematu. Słowa potrafiły mieć siłę młota, o ile były użyte we właściwym momencie, z odpowiednią intonacją i przez właściwego człowieka. Jednak nie zawsze wystarczały tylko słowa. Czasem napięcie narastało jak burza przed ulewą, aż w końcu dochodziło do momentu, w którym nie dało się już go rozładować w sposób łagodny. Wtedy w ruch szły pięści, czasami pałki, a niekiedy słychać było głuche trzaski, nie metaforyczne, ale całkiem realne, wynikające z łamania kości. Gdy sytuacja wymykała się spod kontroli, a adrenalina tłumiła rozsądek, kończyło się to ciężkimi obrażeniami. Jeśli osoba, która trafiła na taki scenariusz, miała choć odrobinę instynktu samozachowawczego, to mogła liczyć na to, że skończy z rozciętą wargą, poobijaną szczęką lub pokaźną śliwą pod okiem. I przez kilka tygodni, dumnie lub ze wstydem nosiła te ślady po ulicach, będące niemym przypomnieniem tamtej konfrontacji. Ale jeśli ktoś miał zbyt wiele pychy, za mało wyobraźni i w jego oczach odwaga myliła się z bezmyślnością, wtedy jego ciało zamieniało się w coś na kształt drzewka owocowego w pełni sezonu. Tyle, że zamiast dojrzałych czereśni pojawiały się siniaki, otarcia, pęknięcia i opuchlizny w różnych kolorach tęczy. Mimo takiej reputacji, Sławomir K., znany szerzej jako Chińczyk, nie był postacią jednowymiarową. Choć potrafił być brutalny i skuteczny, jego talenty nie ograniczały się jedynie do przemocy. Miał też inne umiejętności, które czyniły go cennym ogniwem w świecie przestępczym. Był kimś, kto potrafił znaleźć punkt równowagi nawet wtedy, gdy strony sporu już dawno straciły do siebie resztki zaufania. Umiał wyczuć nastroje, przewidzieć kolejne ruchy i co najważniejsze, załagodzić konflikty, które z pozoru wydawały się nie do opanowania. Nieraz i nie dwa wykorzystywano go jako mediatora w sytuacjach, które mogły zakończyć się strumieniami krwi. Jedna z takich interwencji miała miejsce już po roku 2000. Konflikt, którego dotyczyła, był wyjątkowo delikatny i niebezpieczny, bo dotyczył dwóch znanych postaci: Bartka zwanego Łysym oraz Jacka K., który należał do gangu Mutantów, grupy, która zdobyła ponurą sławę w marcu roku 2003 po brutalnym starciu z siłami policyjnymi w Magdalence, niedaleko Warszawy.
Z perspektywy czasu Chińczyk wspomina tamto zdarzenie z lekkim uśmiechem, jakby z pewnym dystansem, lecz bez trudu potrafi przywołać napięcie, które wtedy wisiało w powietrzu. Zaznacza jednak, że cała sytuacja mogła zakończyć się tragicznie, a przynajmniej dla jednego z uczestników. Gdyby nie jego interwencja i pewna doza rozsądku, jaką udało się przemycić do tej układanki, Jacek K. mógłby zostać na zawsze łajmazyjni z kart tej historii nie jako postać, ale jako człowiek. Wszystko działo się już w okresie, gdy Bartek Łysy był na celowniku jednego z najważniejszych graczy mokotowskiego półświatka, Korka. Ten ostatni uznał, że z Bartkiem nie warto już pertraktować, że jego czas minął i najlepiej byłoby wyeliminować go z gry. Bartek był tego w pełni świadomy, wiedział, że każdego dnia wychodząc z domu może już nie wrócić. Poruszał się po mieście z nerwowością wilka, który wie, że za chwilę z każdej strony mogą nadejść myśliwi z bronią gotową do strzału. Strach był jego codziennością, ale nie paraliżował go, przeciwnie, wyostrzał zmysły. Bartek zdawał sobie sprawę, że przewagę ma tylko w jednym, w ruchu. Postanowił, że najlepszym rozwiązaniem będzie motocykl. Maszyna dawała mu mobilność, szybkość, możliwość ucieczki tam, gdzie samochód miałby trudności. Wybrał więc Hondę, model CBR, sportową bestię, która potrafiła błyskawicznie przyspieszyć i zniknąć z pola widzenia. Nie szukał nowego egzemplarza, ale musiała to być maszyna w idealnym stanie, bez żadnych rys, usterek czy ukrytych wad. Wiedział, że od tego motocykla może zależeć jego życie, więc każde niedopatrzenie mogło go kosztować zbyt wiele. Sprzedawca zapewniał go z uśmiechem, przysięgając niemal na własne życie, że Honda nie miała żadnych przygód, że nigdy nie leżała na asfalcie i że jest czysta jak łza. Ale Bartek był nieufny z natury, szczególnie w sytuacjach, które pachniały ryzykiem. Poprosił o numer telefonu poprzedniego właściciela, chciał mieć pewność, że kupuje to, co mu obiecano. Traf chciał, że tym właścicielem był Jacek K., znajomy Chińczyka. Bartek zadzwonił, spotkał się z nim i uzyskał kolejne zapewnienie, że wszystko z motocyklem było w najlepszym porządku. Jacek jednak skłamał, pominął pewien istotny fakt. Wcześniej miał wypadek na tej samej maszynie. Co więcej, wszystko wydarzyło się niemalże pod domem Chińczyka. Jacek przyjechał wtedy z zamiarem pochwalenia się motocyklem, chciał pokazać, jaką petardę udało mu się zdobyć i jak szybko potrafi na niej jeździć. Skończyło się jednak tym, że stracił panowanie nad pojazdem i zaliczył spektakularny upadek. Na szczęście nie ucierpiał zbyt poważnie, a motocykl został szybko przewieziony do blacharza. Tam mechanik miał sporo pracy, choć uszkodzenia nie były dramatyczne. Ale były. Mimo to Jacek nic nie powiedział Bartkowi i sprzedał mu maszynę jakby nigdy nic. Los bywa przewrotny. Zaledwie kilka dni po zakupie, Bartek również wylądował na asfalcie. Choć był sprytny i miał refleks, to jednak sportowa Honda o pojemności 600 cm3 potrafiła wymknąć się spod kontroli.
Wystarczyło zbyt mocno odkręcić manetkę gazu, a motocykl dosłownie wyrywał do przodu jak dziki koń. Nawet doświadczeni motocykliści musieli się z nią obchodzić ostrożnie. Bartek najwyraźniej tego dnia przeliczył swoje umiejętności, a może to maszyna, która nie była już tak doskonała, jak obiecywano, dała o sobie znać. Upadek był bolesny, a złość jeszcze większa, bo Łysy poczuł się oszukany. I w tym właśnie momencie w całą historię musiał wkroczyć Chińczyk, zanim Bartek postanowił, że zamiast rozliczać się za pomocą słów, wybierze bardziej tradycyjną metodę, która kończyła się albo szpitalem, albo cmentarzem. Motocykl, który jeszcze niedawno miał być gwarantem bezpieczeństwa i mobilności dla Bartka Łysego, ponownie wylądował w warsztacie. Tym razem jednak, gdy mechanik zdjął boczne owiewki i przyjrzał się konstrukcji ramy, wyszły na jaw szczegóły, których nikt wcześniej nie chciał ujawniać. Fachowe oko od razu dostrzegło, że motocykl był już wcześniej naprawiany po kolizji, a jego elementy nosiły ślady klepania i prostowania. Spawy nie były fabryczne, farba na niektórych częściach różniła się od reszty, a rama miała mikroskopijne odkształcenia, które świadczyły o tym, że coś poważnego się z nią wydarzyło. Bartek, który do tej pory miał jeszcze nadzieję, że cała sprawa to zwykły przypadek, poczuł, jak jego złość osiąga poziom wrzenia. Kiedy dowiedział się, że został oszukany, stracił wszelkie hamulce. W jego oczach pojawił się obłędny błysk, a twarz napięła się jak struna. Wziął telefon do ręki i niemal natychmiast wybrał numer Jacka K. Nie było żadnych uprzejmości ani zbędnych wstępów. Od razu posypały się wulgaryzmy, epitety, których intensywność mogła przyprawić o zawrót głowy. Bartek, wściekły jak dzikie zwierzę, zagroził Jackowi w sposób, który nie pozostawiał miejsca na niedopowiedzenia. Oświadczył, że jeśli w ciągu najbliższych dni nie odzyska pieniędzy, jakie zapłacił za motocykl, i jeśli nie dostanie dodatkowej kwoty jako zadośćuczynienia za kłamstwo i narażenie życia, to Jacek trafi najpierw na oddział intensywnej terapii, a potem prosto do grobu. Wybór pozostawił rozmówcy, ale dał jasno do zrozumienia, że czas na decyzję jest ograniczony. Problem w tym, że Jacek K. nie należał do tych, którzy łatwo dają się zastraszyć. Miał swoją reputację, poczucie dumy i przekonanie, że potrafi sobie poradzić w każdej sytuacji. Zamiast więc złagodzić ton, odpowiedział z równą pogardą. Powiedział Bartkowi, żeby się od niego odpierdolił i przestał robić z siebie ofiarę. Według niego wszystko było jasne w chwili zakupu, jak sam powiedział, widziały oczy co brały, więc teraz nie ma miejsca na pretensje. Pieniędzy nie zwróci, a groźby nie robią na nim wrażenia. Stwierdził jeszcze, że jeśli Bartek nie przestanie, to sam może mieć z tego powodu niemałe kłopoty.
Ci, którzy znali Łysego, dobrze wiedzieli, że takie słowa nie przechodzą obok niego bez echa. On nie był człowiekiem, który zapominał lub wybaczał zdradę. Jacek albo nie znał go wystarczająco dobrze, albo naiwnie wierzył, że otoczenie, w którym się obracał, zapewni mu odpowiednią ochronę przed ewentualnymi konsekwencjami. Mógł też zakładać, że Łysy nie będzie ryzykował otwartego konfliktu, zwłaszcza że sam miał już problemy z gangiem Korka, który wydał na niego wyrok. Jednak rzeczywistość szybko zweryfikowała te kalkulacje. Do Jacka zaczęły dochodzić pogłoski szeptane półgłosem po bramach, knajpach i na siłowniach, że Bartek zebrał wokół siebie grupę młodych, bezwzględnych chłopaków, gotowych do wszystkiego. Wilki, które tylko czekały na znak, by wytropić i rozszarpać zdobycz. Wieści mówiły o tym, że szykują się do konfrontacji, że szukają Jacka w miejscach, w których najczęściej bywał, że sprawdzają, gdzie mieszka jego dziewczyna i gdzie parkuje samochód. W całym mieście rozlewała się atmosfera strachu. Bartek nie tylko był zły, on był zdesperowany. Wiedział, że jego dni mogą być policzone, bo ludzie Korka depczą mu po piętach, dlatego był gotów na wszystko. W jego świecie nie było już miejsca na kompromisy, a jakikolwiek przejaw słabości mógł oznaczać koniec. Jacek, który wcześniej zgrywał twardziela, z czasem zaczął się kruszyć. Zrozumiał, że sytuacja wymknęła się spod kontroli, a groźby, które wcześniej zbywał śmiechem, zaczynają przybierać realne kształty. Gdy w jego głowie pojawiły się obrazy możliwych scenariuszy, zasadzki w windzie, ataku na parkingu, porwania nocą z mieszkania, zrobiło mu się zimno. Ostatecznie z duszą na ramieniu zdecydował się poprosić o pomoc ludzi z Pruszkowa. Miał nadzieję, że uda się jakoś uspokoić sytuację, przekonać Bartka do odpuszczenia. Liczył na to, że znane mu twarze i wspólne układy wystarczą, by załagodzić konflikt, ustalić karę i wyjść z tej opresji w jednym kawałku. Spotkanie zostało zorganizowane w jednym z odosobnionych miejsc, gdzie rozmowy tego typu odbywały się bez świadków. Po jednej stronie stanął Bartek otoczony przez swoich najbardziej zaufanych ludzi, chłopaków, którzy nie mrugają okiem, kiedy trzeba kogoś potraktować łomem. Po drugiej pojawił się Jacek w towarzystwie Chińczyka oraz dwóch przedstawicieli z Pruszkowa, znanych ze swojej skuteczności i umiejętności negocjacyjnych. Na początku atmosfera była napięta jak struna skrzypiec przed koncertem. Bartek niemal natychmiast zaznaczył, że nie ma najmniejszego zamiaru rozmawiać o jakimkolwiek kompromisie. W jego głowie wciąż pulsowały obrazy zemsty, zakopywania kogoś w lesie, patrzenia jak wróg kona, wciągając ostatni oddech. Mówił to z takim chłodem, że nawet najtwardsi czuli ciarki na plecach. Chińczyk jednak wiedział, jak działać. Nie próbował przemawiać górnolotnie ani moralizować. Znał Bartka zbyt dobrze, by sądzić, że przekona go kazaniem. Zamiast tego operował na emocjach, na argumentach, które miały sens w tamtym świecie.
Przekonywał, że krew nie zawsze musi lać się strumieniami, że odpuszczenie jednej walki może być lepsze niż wygrana, która uruchomi lawinę odwetu. Bartek przez dłuższą chwilę milczał. Widać było, jak jego zaciśnięta szczęka zaczyna się rozluźniać, a napięcie w ramionach powoli opada. W końcu, po kilku minutach głuchej ciszy, powiedział, że skoro Jacek jest z nimi, to niech już spada. Nie chce go więcej widzieć, nie chce słyszeć jego głosu, ani nawet czuć jego obecności. Ma tylko oddać pieniądze za motocykl bez kombinowania, bez przeciągania sprawy. Wszyscy zgodzili się bez słowa, z ulgą w oczach. Dla Jacka był to moment wybawienia. Poczuł, jakby ktoś zdjął z jego szyi zaciśniętą pętlę. Chińczyk, który odegrał rolę kluczową w tym przedstawieniu, był przekonany, że gdyby nie jego zimna krew i zdolność do gaszenia pożarów, Jacek K. dawno już leżałby w jakimś bezimiennym dole, z którego nikt nie miałby już potrzeby go wyciągać.